A J, ty masz za mało punktów aury.
Moja aura jest taka duża, że widać ją z Radomia! Aura, aura, mam w gaciach dinozaura. Twoja stara to meblościanka, twój stary to centaura. Skibidi kibel, żygam na dywan. Jestem jak nurek, bo się wyginam. Mamy aurę taką, że aż pieką oczy. Hader na kiju przez płot właśnie skoczy. Aura, aura, śmierdzisz jak flądra.
Kasti ma w butach dwa martwe pająki. Wchodzę do szkoły, je, mam na nogach płetwy, moja aura świeci jak zepsute neony z klatki. Kupiłem kebaba, ale bez mięsa i bez buły. Jestem tak szybki, że wyprzedzam własne ule. Hader to imię, a nazwisko to bieda. Sprzedałem cię w necie za dwa złote, bo się da. Moja aura jest gęsta jak budyń mojej babci. Robię salta w tył, ale tylko w jednej kapci. Gdy patrzę w lustro, to lustro mi pęka, bo moja aura to jest wielka udręka.
Aura, aura, mam w gaciach dinozaura. Twoja stara to meblościanka, twój stary to centaura. Skibidi kibel, żygam na dywan. Jestem jak nurek, bo się wyginam. Mamy aurę taką, że aż pieką oczy. Hader na kiju przez płot właśnie skoczy. Aura, aura, śmierdzisz jak flądra.
Kasti ma w butach dwa martwe pająki.
Jestem Young Kasti, jest zupę widelcem. Moja aura jest większa niż twoje całe serce. Wypijam wodę z kałuży, bo jestem Sigmą. Twoje adidasy śmierdzą starą frytmą. Kupiłem se auto, ale nie ma kół i silnika. Pcham je pod górę, gdy gra ta muzyka. Mój mózg to orzeszek, ale za to jaki słony. Jestem tak bogaty, że jem tylko parzony. <laughs> Makaron. Mam aurę jak Jezus, tylko że gorszą i brzydką. Uciekam przed policją na hulajnodze, ale bardzo szybko! Aura, aura, mam w gaciach dinozaura. Twoja stara to meblościanka, twój stary to centaura. Skibidi kibel, żygam na dywan. Jestem jak nurek, bo się wyginam. Mamy aurę taką, że aż pieką oczy. Hader na kiju przez płot właśnie skoczy. Aura, aura, śmierdzisz jak flądra.
Kasti ma w butach dwa martwe pająki.
A teraz wjeżdża Wiertara!
Aura, aura, kup mi burgera.
To moja aura wyleciała.
Ta piosenka jest T Q H C W, las nie usunęło się i konto W banku.